W dzisiejszym Fleszu sukces ucznia z Zespołu Szkół Licealnych i Agrotechnicznych. Zapraszamy na historyczny pochód Borowiaków. Młodzi w powiecie tucholskim. Klasa policyjno-pożarnicza w Zespole Szkół Ogólnokształcących. Zapraszamy na drugi powiatowy piknik N G O. W cyklu o starostwie przewodniczący Narad Koordynacyjnych.
Jestem laureatem czterdziestej pierwszej Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych w bloku Architektura Krajobrazu. Do eliminacji przygotowywałem się już bardzo długo z panią profesor Moniką Mews. Cała olimpiada podzielona jest na poszczególne etapy. Są to na początku eliminacje szkolne, podczas których wybierany jest najlepszy uczeń, który uzyska najwyższą liczbę punktów. Następnie są to eliminacje okręgowe. W okręgu bydgoskim zająłem pierwsze miejsce, co dało mi możliwość wyjazdu do Lublina na eliminacje centralne, które są już finałowymi eliminacjami. Tam uzyskałem najwyższą liczbę punktów w Polsce, tym samym zająłem pierwsze miejsce w kraju, uzyskałem liczne dyplomy, nagrody, gratulacje, a co najważniejsze dyplom potwierdzający laureata, który umożliwia wejście na dużą ilość uczelni w Polsce. Zachęcam również innych młodszych uczestników do brania udziału w olimpiadzie. Jest to niezwykle prestiżowa olimpiada, daje dużą satysfakcję i umożliwia łatwiejszy start w przyszłości na studiach.
Powiat Tucholski zaprasza w sobotę ósmego lipca o godzinie szesnastej na szósty historyczny pochód Borowiaków. Tego dnia ulicami Tucholi przemaszeruje barwny korowód czterystu osób prezentujących najciekawsze postacie i wydarzenia z historii regionu. Historyczny pochód Borowiaków jest doskonałą okazją do wspólnej zabawy na kanwie lokalnej tradycji. Pochód połączony będzie z festynem promującym lokalną strategię rozwoju Dekel do Borowiackiej Grapy, organizowanym przez partnerstwo Lokalna Grupa Działania Bory Tucholskie. Od godziny piętnastej do dziewiętnastej zapraszamy do Parku Zamkowego w Tucholi, w którym na każdego czekać będzie wiele niespodzianek i atrakcji.
dwunastego czerwca zostało podpisane porozumienie w sprawie prowadzenia klasy policyjno-pożarniczej. Od pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku w Liceum Ogólnokształcącym imienia Bartłomieja Nowodworskiego w Tucholi rozpocznie działalność klasa policyjno-pożarnicza. Klasa ta będzie kontynuacją wcześniej funkcjonujących w szkole klas, klas wojskowych i klas pożarniczo-wojskowych. Koordynatorem programu tej klasy jest pan wicedyrektor Wojciech Ziółkowski.
Oferta skierowana jest do uczniów zainteresowanych mundurem policyjnym, jak i strażackim, ale również dla tych, którzy chcą zainteresować się problematyką policyjną i strażacką, dowiedzieć się, jak funkcjonują te służby. Jeżeli chodzi o program tej klasy, to są dodatkowe trzy godziny w ciągu tygodnia. Są to zajęcia z policjantami, ze strażakami oraz jedna dodatkowa godzina wychowania fizycznego, skierowana przede wszystkim na wykonywanie prawidłowe testów do policji, jak i straży pożarnej.
Zapraszamy absolwentów gimnazjów do klasy policyjno-pożarniczej.
Zapraszamy absolwentów gimnazjów do klasy policyjno-pożarniczej.
Powiatowa Rada Działalności Pożytku Publicznego w Tucholi zaprasza na drugi powiatowy piknik organizacji pozarządowych. Piknik odbędzie się dwudziestego pierwszego czerwca bieżącego roku od godziny szesnastej w Wiosce Kwiatowej w Żalnie. Współorganizatorem będzie Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Sołectwa Żalno. Zapraszamy wszystkie organizacje pozarządowe naszego powiatu, jak też osoby opiekujące się organizacjami w samorządach. Udział jest bezpłatny, prosimy jednak o przyniesienie czegoś słodkiego. Zgłoszenia do osiemnastego czerwca przyjmuje przewodnicząca Powiatowej Rady Felicyta Król-Pawelska. Sytuowanie projektowanych sieci uzbrojenia terenu uzgadniane jest na naradach koordynacyjnych. W Starostwie Powiatowym w Tucholi funkcję przewodniczącego tych narad pełni Jadwiga Straszyńska. Sieci uzbrojenia terenu to przewody i urządzenia wodociągowe, kanalizacyjne, gazowe, cieplne, telekomunikacyjne, elektroenergetyczne, ale też tunele, przejścia, parkingi czy zbiorniki. Informacje o ich usytuowaniu, przeznaczeniu oraz podstawowych parametrach technicznych, a także o podmiotach, które nimi władają, znajdą się w geodezyjnej ewidencji sieci uzbrojenia terenu, zwanej GESUT, zakładanej i prowadzonej przez starostę tucholskiego w Wydziale Geodezji, Gospodarki Nieruchomościami i Zasobami Przyrody.